Witam Was wszystkich bardzo serdecznie na moim kanale, tutaj Tahmina. Dzisiaj sobie zrobimy czytanie dla trygonu wodnego, czyli dla rybek, raków i skorpionów. To czytanie jest ogólne, więc nie z każdym musi rezonować. Po czytania prywatne zapraszam na maila lub na Facebooka. Linki znajdziecie w opisie tego filmu. Wykonuję również rytuały oczyszczające, przyciągające dobrobyt, finanse, rytuały miłosne, rytuały separacyjne, jak i również odblokowujące czakry. Nie przedłużając, zaczynamy czytanie. Zobaczymy sobie, co w miłości u rybek. Witam wszystkie rybki bardzo serdecznie. Zobaczymy sobie, jaka energia będzie Wam towarzyszyła w grudniu. Będziecie bardzo dużo siedzieć w głowie, będziecie bardzo dużo rozmyślać. Tutaj widzę różne pomysły, nowe pomysły, możliwe nowe pomysły na nową pracę, na własny biznes, tak? Tutaj jakaś kreatywność widzę, tutaj jakaś kreatywność, będziecie bardzo kreatywni, moi kochani. No ale zobaczmy sobie, co karty dalej na to. W ogóle macie jakąś taką w sobie chęć do działania. Mam takie poczucie. <coughs> Przepraszam. Pięknie. Moje drogie rybki, ja widzę tutaj, że przeszłość się tutaj do Was odzywa. Osoba, która Was zraniła, która Was oszukała, która Wam coś tutaj, nie wiem, namąciła. Wychodzi wszystko na jaw. Okazuje się, że to wszystko było nieprawdą. Okazuje się, że to wszystko plotki były, moje drogie rybki. Pokazuje mi się tutaj dla niektórych trójkąt. Coś jest przed Wami ukryte. I tutaj w grudniu przychodzi do Was wyjaśnienie, tak jakby nagle, taki cios. Pokazuje mi się tutaj również, że Wy cały czas macie w sobie wiarę, że jeszcze jest możliwość, żeby stworzyć z tą osobą rodzinę, tak? Ponieważ to jest Wasza bratnia dusza. Dla niektórych bratnia dusza, dla niektórych bliźniaczy płomień, tak? Tutaj mi się pokazały uczucia, tutaj mi się pokazały przeprosiny. Jeśli to Wy byliście o coś oskarżeni, no to tutaj wychodzi na to, że to była osoba bardzo fałszywa, jakiś kolega, jakaś koleżanka, która po prostu porobiła plotki i wasza druga połówka po prostu do Was przychodzi i Was przeprasza, tak? Widzę tutaj, że ktoś Was bardzo mocno obserwuje, ktoś Wam się bardzo mocno przygląda. Cały czas mam tutaj pokazane przeprosiny. Ta osoba Was przeprosi lub po prostu wyjdzie na jaw, tak? Jakieś oszczerstwa, jakieś plotki i po prostu no się dowiecie o tym, tak? Tutaj mam przebaczenie, tutaj mam oczyszczenie energetyczne takiej przebaczenia, takiego tej relacji, tak? Ale to jest relacja z przeznaczenia. Tutaj mam pojednanie, tutaj mam rodzinę, tutaj mam, no w tej karcie jest wszystko, tak? Tutaj jest szczęście, miłość, rodzina. Moje drogie rybki, tutaj mi się również pokazało, że wy bardzo dużo w głowie siedzicie i się zastanawiacie, co jest prawdą, a co jest kłamstwem. Ale nagle do Was przyjdzie takie orzeźwienie, takie... Dowiecie się po prostu czegoś, co w ogóle byście się tego nie spodziewali. Także tutaj widzę, że no, będzie ciekawie. Tutaj u rybek się będzie troszeczkę działo. Niektóre rybki tutaj mogą się spodziewać ciąży. Także gratulacje, jeśli ktoś planuje. Jeśli nie, no to wiadomo, że się zabezpieczamy. Jeśli chodzi o pracę, pokazuje mi się tutaj zmiana pracy, pokazuje mi się tutaj całkowicie coś nowego. Niektóre rybki tutaj, które planowały sobie od dłuższego czasu własny biznes, no to widzę tutaj, że wpadną na idealny pomysł i po prostu ruszą, tak? Tutaj macie szansę na podpisywanie nowych umów, na podpisywanie tak, kontraktów. Nawet dla niektórych tutaj mi się pokazał awans. Także pięknie, moje drogie rybeczki. Zobaczymy sobie kartę wyroczni dla Was. Zbliża się ogniste apogeum. No to będzie gorąco. Oraz karta rada dla rybeczek. Drzewo odpoczynku, cierpliwość i spokój. Właśnie, podchodźcie do wszystkiego spokojnie. Tutaj naprawdę na spokojnie zachowajcie w sobie taki spokój i słuchajcie się swojej intuicji, tak? To były rybki, którym bardzo serdecznie dziękuję oraz pozdrawiam. I przechodzimy sobie do kolejnego znaku, którym są raczki. <coughs> Przepraszam, witam wszystkie raczki bardzo serdecznie. Zobaczymy sobie, jaka energia tutaj Wam będzie towarzyszyła, tak? Wybory, moje drogie raczki, tutaj będziecie dokonywać wyborów, czy coś zakończyć, czy raczej w coś nowego wchodzić, czy dać komuś szansę lub czemuś, tak? Zobaczymy sobie tutaj za chwilę, co nam karty chcą przekazać. Okej. Moje drogie raki, niespodziewana wiadomość, która wywróci wasze życie do góry nogami. Tam, gdzie były blokady, tam będzie wiadomość. Tam, gdzie ktoś was zablokował, nie wiem, wy lub kogoś zablokowaliście, tak? Tutaj będzie pojednanie. Inaczej, tutaj będą przeprosiny, tutaj będzie wiadomość, nagle ta wiadomość Was bardzo mocno zaskoczy. To będzie mógł być list, to będzie mogła być wiadomość, to będzie mogło być tak telefon lub po prostu zapuka ta osoba do Waszych drzwi. Nagle. Ktoś, na kogo długo czekaliście. Mi się tutaj pokazało, że czekaliście długo i niespodziewanie tutaj ta osoba się na nowo pojawi. Wiadomości, wiadomości. Karty tutaj pokazują, żeby uważać w pracy na fałszywe osoby, które pod wami kopią dołki. Ktoś, kto jest zazdrosny o was. Uważać. Dla singli, tak jak powiedziałam, widzę tutaj tą wiadomość, ale również widzę, że kogoś będziecie mogli poznać przez internet. To będzie znajomość na odległość, moi kochani. Wy tutaj, jeśli przyjdzie do Was ta osoba, na kogo bardzo długo czekaliście, to wy tutaj będziecie bardzo tacy ostrożni, będziecie bardzo mocno ją obserwować, będziecie bardzo mocno jej się przyglądać i raczej ja tutaj nie widzę, żebyście wy wchodzili w tą relację na nowo. Ale tak jak mówię, tutaj będzie podejmowanie decyzji. Również mi się tutaj pokazało, że raki niektóre będą się zastanawiały, czy nie kończyć jakiejś stałej relacji, ponieważ tutaj nic nie ma, tak, tutaj nic nie ma, tutaj już dawno uczucia wygasły, to jest taki troszeczkę toksyczny związek i wy tutaj będziecie się zastanawiać, czy czasem tego nie kończyć, tak, i ruszyć po swoje szczęście. Zobaczymy sobie, co karty wyroczni chcą nam przekazać dla raczków.
Jesteś wystarczająco dobry, dobra. Taki macie przekaz, moje kochane raczki. Oraz karta rada. Głodne duchy, obsesje, świadomość niedostatku, przywiązanie. No właśnie, tutaj nie ma miłości, moi kochani. Tutaj, tak jak powiedziałam, tutaj jest taki toksyczny związek. Wy tutaj musicie sobie to po prostu przemyśleć, przeanalizować i po prostu podjąć jakieś działanie, bo no wy się po prostu męczycie tutaj. Jakiś raczek w jakiejś sytuacji się bardzo mocno męczy i tutaj musicie być tego świadomi, tak. To były raki, którym bardzo serdecznie dziękuję. I przechodzimy sobie do kolejnego znaku, którym jest to skorpion. Witam wszystkie skorpiony bardzo serdecznie. Zobaczymy sobie Waszą ogólną energię. Ogólna energia dla skorpionów. Tutaj skorpiony się czemuś przyglądają z daleka. Tutaj mają nadzieję, że ich marzenia się spełnią, że to, co sobie wizualizujecie, to, o czym myślicie pozytywnie, to, że to po prostu przyciągniecie. Ale czujecie się w tym wszystkim bardzo tacy samotni, przeciążeni, tak jakby troszeczkę taką maskę zakładacie, tutaj się uśmiechacie, ale w środku, w sercu, no jest taka pustka, jest taki żal. <clears throat> Tutaj dla niektórych skorpionów pokazała mi się propozycja wyjazdu. Ktoś Was mógł zaprosić, jakiś wyjazd Wam mógł tutaj zaproponować i Wy się tutaj zastanawiacie, czy warto jechać, czy warto w to inwestować, czy też nie. Spotkanie mi się również tutaj pokazało z kimś młodszym od Was. Pokazała mi się tutaj różnica wiekowa oraz dystans. To może być ktoś na odległość. Jeśli Wy tutaj sobie planowaliście wyjazd, no to tutaj się odbędzie ten wyjazd. Jeśli nie, no to nagle dostaniecie taką propozycję wyjazdu.
Dokładnie. Ale wy się będziecie zastanawiać, moi kochani, wy się będziecie zastanawiać, czy jechać, czy też nie, czy to warto, czy też nie. Będziecie mieli bardzo dużo znaków zapytania w głowie, gdzie będziecie po prostu szukać tej odpowiedzi, tak? Nie wiecie, czy gra jest warta świeczki po prostu. Czy to nie jest na zasadzie na moment, na chwilę. Tutaj mi się również pokazał, że wy macie w sobie bardzo dużo wątpliwości, ale to jest przeznaczenia, moi kochani. Tutaj będzie budowanie własnego gniazdka. Na tym wyjeździe tutaj bardzo dużo się dowiecie. Ta osoba się tutaj przed wami otworzy, powie wam o swoich uczuciach, o swoich odczuciach, to co do was czuje, to co by chciała. Również mi się tutaj pokazała karta ciąży, także tutaj uważamy, moje drogie skorpiony. Jeśli oczywiście nie planujecie, jeśli planujecie, no to aleluja i do przodu. Tak. Także tutaj takie coś mi się pokazało, takie coś, moje drogie skorpionki. No tutaj karty pokazują, żeby do wszystkiego podchodzić na spokojnie. Również tutaj uważać w gronie rodzinno-znajomych, bo tutaj może dojść do jakiegoś konfliktu, tak? Nie wiem, z mamą, z tatą, z ciotką, z babką, koleżanką, kuzynką i tak dalej, i tak dalej, tak? Także tutaj po prostu uważamy, moje drogie skorpionki. W pracy widzę bardzo dużo pracy. W pracy widzę bardzo dużo pracy, bardzo ciekawie to brzmi. Bardzo dużo latania, bardzo dużo załatwiania, podpisywania. No teraz będziecie mieli naprawdę no, białą gorączkę w pracy, ale wy sobie wszystko tutaj na spokojnie ogarniecie. Również karty pokazują, żeby odpoczywać. Zobaczymy sobie kartę wyroczni dla Was. Twoja ciężka praca przynosi owoce. Pięknie. Oraz karta rada dla Skorpiona. Tkaczka sieci. Synchroniczność, boska inteligencja, przyczyna i skutek. Pięknie, moje drogie skorpionki. Moi kochani, to by było dzisiaj na tyle. Bardzo Wam serdecznie dziękuję za wszystkie komentarze, za wszystkie łapki w górę. Naprawdę jesteście cudowni, najcudowniejsi na świecie. Wasze komentarze, wasze łapki w górę, wasze wyświetlenia, wasze subskrypcje dodają mi motywacji do działania i to, co robię, wiem dzięki Wam, że to, co robię, jest dobre, tak i to do Was trafia. Naprawdę bardzo Wam za to dziękuję. Jeśli wbijemy 5000 subskrypcji, moi kochani, będzie live, będzie można zadać pytania do moich kart. Ja chętnie na nie odpowiem.
A ja, moi kochani, życzę Wam dużo słoneczka w życiu oraz w serduszku, oby Wasze wszystkie marzenia się spełniły. No i cóż, słyszymy się w następnym czytaniu. Pa, pa.